Dziękuję za obejrzenie i za dostęp do tego filmu. Jeśli historia Ci się spodoba, zostaw like i subskrybuj kanał. Przy tysięcznym roku subskrypcjach przygotuję specjalny odcinek tylko dla Was. Nikt nie potrafił wskazać dokładnego momentu, w którym wszystko się zmieniło. Nie było jednej eksplozji, jednego wybuchu gniewu ani dramatycznego gestu, który mógłby uchodzić za początek. Była za to cisza. Cisza, która najpierw zaskoczyła kupców krążących w systemie Trirana, później zaniepokoiła zwiadowców, a wreszcie przeraziła całą Radę Galaktyczną. Świat śmierci, tak nazywano tę planetę od wieków. Leżała na uboczu głównych szlaków handlowych, otoczona pasem mgławic i wirujących pól grawitacyjnych, które odstraszały przypadkowych podróżników. Wbrew złowrogiej nazwie, mieszkańcy byli znani z niebywałej gościnności. Nigdy nie podnosili głosu, nigdy nie odmawiali wsparcia zagubionym statkom, nigdy nie prowokowali konfliktów. Byli mili, wręcz przesadnie mili. Handlarze wracali z ich bazarów z historiami o ludziach, którzy oferowali pomoc, zanim ktokolwiek o nią poprosił. Dyplomaci wspominali uczty, na których nigdy nie podano mniej niż dziesięciu dań, każde dopasowane do upodobań gościa. Nawet piraci kosmiczni, którzy kiedyś próbowali napaść na ich system, zamiast zginąć, otrzymali paliwo, zapasy i radę, by zastanowili się nad swoim życiem. A jednak w tym jednym dniu wszystko się skończyło. Pierwszy sygnał przyszedł z neutralnej stacji handlowej Dryan cztery. Operatorzy łączności zauważyli, że transmisje z powierzchni świata śmierci ucichły. Żadnych melodii powitalnych, żadnych zaproszeń do wymiany, żadnych historii, które zwykle płynęły bez końca w eter. Cisza. Kilka godzin później kapitan Srival, dowódca frachtowca Eline, wysłał wiadomość alarmową. W jej nagraniu widać było, jak jego twarz bładnie, gdy opisuje scenę. Port kosmiczny zamknięty. Bramy, które zawsze były otwarte, nagle opuściły się jak zbroja. Nikt nie odpowiada na hailingi. Oni patrzą. Po prostu patrzą. Słowo oni zawsze budziło niepokój. Mieszkańcy świata śmierci nie różnili się aż tak od innych humanoidów, ale w ich spojrzeniu kryło się coś, czego nikt nie potrafił nazwać. Coś, co skrywali pod warstwami uprzejmości i uśmiechów. Teraz uśmiech zniknął. Raporty zaczęły spływać lawinowo. Statek zwiadowczy rasy Drelt zaginął na orbicie. Kupcy Vellari donieśli, że ich towar skonfiskowano bez słowa, bez wyjaśnienia. Nawet dzieci, które dotąd bawiły się z obcymi na placach, nagle stały nieruchome, jakby coś im zabroniło kontaktu. Najbardziej przerażające było jednak to, że nikt nie odnotował agresji. Nie było ataku, nie było strzału, nie było siły.
Było tylko milczenie. I to milczenie rosło, jakby cała planeta wstrzymywała oddech. W Radzie Galaktycznej nikt nie chciał przyznać, że się boi. Siedzieli w wielkiej sali obrad, w otoczeniu symboli swojej potęgi, hologramów flat, zapisów traktatów, wspomnień zwycięskich bitew. Ale każde z tych obrazów bledło, gdy tylko padło słowo – świat śmierci. Przedstawiciel rasy Korrit, olbrzymi wojownik o czterech ramionach, uderzył pięścią w stół. To tylko plotki. Nigdy nie pokazali, że mają siłę. To tchórze, którzy żyją z handlu i grzeczności. Nie ma się czego bać. Ale jego głos zdradzał nerwowość. Wiedział, jak wszyscy, że nikt nie znał prawdziwego oblicza tych ludzi. Tego samego dnia, na jednym z odległych księżyców, młody człowiek, dyplomata wysłany przez Ziemię jako obserwator, notował w dzienniku. Zawsze wydawali się zbyt uprzejmi. Jakby coś ukrywali pod warstwą uśmiechów i ciepłych słów. Dziś zrozumiałem, że to nie była uprzejmość. To była maska. A maska właśnie opadła. Noc w systemie Trirana była długa i ciężka. Floty obcych krążyły w odległości bezpiecznej od planety, jak drapieżniki, które boją się podejść do rannego zwierzęcia. W centrach komunikacyjnych panował chaos, każdy sygnał z planety analizowano, każdy szum eteru zapisywano. I właśnie wtedy, o godzinie trzeciej siedemnaście czasu standardowego, cisza pękła. Na wszystkich częstotliwościach naraz rozległ się głos. Nie był ani męski, ani kobiecy, ani ludzki, ani obcy. Był obojętny. Wystarczy. Dwa słowa. Nic więcej. A jednak całe imperia zadrżały, jakby usłyszały wyrok. Tak zaczął się dzień, który przeszedł do legendy. Dzień, o którym każde dziecko w galaktyce usłyszy choć raz w życiu. Dzień, w którym mieszkańcy świata śmierci postanowili przestać być mili. Floty różnych gatunków pojawiły się na skraju systemu Trirana szybciej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Zwiadowcy raportowali, że szlaki handlowe nagle opustoszały, każdy statek, który dotąd bez wahania przechodził przez korytarze grawitacyjne otaczające świat śmierci, teraz zatrzymywał się i zawracał, jakby sam kosmos szeptał ostrzeżenie. Najpierw przybyli Rithari, rasa kupców znanych z chciwości. Ich flotylle transportowców wyglądały niczym ogromne ławice stalowych ryb, połyskujących w blasku odległego słońca. Przyciągnęła ich chęć zysku. Skoro mieszkańcy planety nagle zamknęli swoje bramy, na czarnym rynku ceny ich minerałów i kryształów wzrosły dziesięciokrotnie. Za nimi nadciągnęli Korritowie, dumni wojownicy, przekonani, że każdy sekret da się złamać siłą. Ich pancerniki wyglądały jak góry ze stali, uzbrojone w działa zdolne stopić księżyc. W ich oczach świat śmierci nie był zagadką, lecz wyzwaniem.
Nie minęła doba, a na horyzoncie pojawiły się też krążowniki lartów, rasowych strategów i dyplomatów, którzy chcieli rozwiązać sprawę przy stole negocjacyjnym. A w cieniu wszystkich tych flat dryfowały ciche statki zwiadowcze mniejszych gatunków, obserwatorzy, łowcy okazji, desperaci, którzy pragnęli uchwycić choćby strzęp informacji i sprzedać go za fortunę. Pierwsze raporty były chaotyczne. Jeden z dronów zwiadowczych lartów zdołał przesłać nagranie tuż przed zniknięciem. Pokazywało ono orbitę planety, gdzie pojawiły się konstrukcje, których nigdy wcześniej nie odnotowano w żadnych rejestrach. Były ogromne, przypominające kolumny światła i metalu, wyrastające prosto z powierzchni i sięgające atmosfery. Ich powierzchnia pulsowała, jakby była żywa, a rytm przypominał bicie serca. Dron przekazywał obraz, aż nagle transmisja się urwała. Zamiast obrazu pojawiło się tylko jedno zdanie, wypalone w sygnałach danych. Nie zbliżajcie się. Inne statki zgłaszały podobne doświadczenia. Czujniki oszalały, wskazując niemożliwe wartości, grawitacja w jednym punkcie rosła tysiąckrotnie, by sekundę później spaść do zera. Promieniowanie, które powinno zabić całe załogi, nagle znikało, jakby było tylko złudzeniem. Najdziwniejsze jednak były głosy. Zwiadowcy twierdzili, że słyszeli je wewnątrz własnych głów, nie przez radio, nie przez implanty, lecz wprost w umyśle. Były to szepty, czasem pojedyncze słowa, czasem całe zdania, których nikt nie potrafił powtórzyć w pełni, bo brzmiały jak język spoza czasu. Kapitan Verel, dowódca jednej z fregat Korritów, zapisał w dzienniku pokładowym. Moi żołnierze zaczęli kłócić się o nic. Dwóch z nich wyciągnęło broń bez powodu. Potem usłyszałem głos. Powiedział, że jestem gościem, ale niechcianym. Nigdy w życiu się nie bałem, a jednak czułem, jakby całe moje ciało chciało uciec. Rada Galaktyczna zebrała się w trybie alarmowym. Sala obrad, zwykle pełna gwaru i sporów, tym razem spowita była ciężką ciszą. Projekcje holograficzne statków krążyły nad stołem niczym duchy, pokazując dramatyczną sytuację. Musimy wysłać emisariuszy, mówił przedstawiciel Lartów. Jego głos był spokojny, choć oczy zdradzały napięcie. Jeśli oni naprawdę coś planują, rozmowa to jedyna droga. Rozmowa. Ryknął Korrit. Oni nas obrażają. Ich cisza to zniewaga. Potrzebny jest pokaz siły. Wyślijmy flotę i przypomnijmy im, kto rządzi w tej galaktyce. Słowa rozbrzmiały, ale szybko przygasły. Wszyscy czuli, że to, co dzieje się na świecie śmierci, nie było zwykłym kryzysem. Było czymś starszym, głębszym, wymykającym się wszelkim schematom. W tym momencie odezwał się człowiek, młody dyplomata, który wciąż pełnił rolę obserwatora. To nie gniew, powiedział cicho, ale stanowczo. To ostrzeżenie. Kilka par oczu zwróciło się ku niemu. Niektórzy się roześmiali, inni skrzywili. Ostrzeżenie.
Powtórzył z pogardą Korrit. To tchórze, którzy straszą bajkami. Człowiek nie odpowiedział. Ale wiedział. Czuł. To nie była próba zastraszenia. To było pierwsze ostrzeżenie. Tymczasem na obrzeżach systemu doszło do tragedii. Floty handlowe Ritharów, zignorowawszy wszystkie sygnały, spróbowały przedostać się na orbitę planety. Ich transportowce pełne były pustych kontenerów, chcieli je wypełnić bogactwami, nim inni zdołają zareagować. Zniknęli. Nie było wybuchów, nie było walki. Statki po prostu przestały istnieć. Rejestry innych flat zarejestrowały jeszcze przez sekundę ich sygnatury energetyczne, a potem nic. Jakby nigdy ich nie było. Wieść o tym rozeszła się szybciej niż światło. Nawet najpotężniejsze imperia poczuły chłód w sercu. Jeśli świat śmierci potrafił unicestwić całą flotę bez jednego strzału, to nikt nie był bezpieczny. Tej samej nocy cisza ponownie pękła. Na wszystkich częstotliwościach rozbrzmiały słowa, tym razem wyraźniejsze, zimne i obojętne. Otrzymaliście pierwsze ostrzeżenie. Następnego nie będzie. I wtedy galaktyka zrozumiała, że świat śmierci nie tylko przestał być miły. On właśnie przestał być bierny. Sala obrad znajdowała się w samym sercu cytadeli, stacji orbitalnej, która od tysiącleci była neutralnym gruntem dla wszystkich gatunków. Jej kopuła z przezroczystego kryształu pozwalała widzieć gwiazdy w pełnej krasie, jakby przypominały zgromadzonym, że cała galaktyka patrzy na nich z niemym oczekiwaniem. Tego dnia sala była przepełniona. Delegaci z kilkudziesięciu cywilizacji siedzieli przy wydłużonym, spiralnym stole, którego kształt miał symbolizować nieskończoną równowagę. Ale równowagi nie było. Panowała nerwowa cisza, przerywana tylko szumem tłumionych rozmów i drżeniem hologramów unoszących się nad stołem. Projekcje przedstawiały to, co działo się w systemie Trirana, zniknięcie floty Ritharów, dziwne konstrukcje wyrastające z planety oraz nagrania zwiadowców, którzy mówili o głosach w głowie. Każdy z obecnych widział te obrazy, a jednak nikt nie potrafił ich zinterpretować. To prowokacja, stwierdził przedstawiciel Korritów, jego głos odbijał się echem od ścian. Oni bawią się nami. Jeśli nie odpowiemy siłą, stracimy twarz. Stracicie twarz wy, nie my, odpowiedział mu chłodno dyplomata Lartów. Każdy wasz konflikt kończy się stosami trupów. Ale tutaj mamy do czynienia z czymś innym. Oni nie strzelają. Oni pokazują. Pokazują, że są tchórzami. Wrzasnął Korrit, ale jego oczy błyszczały niepewnością. Głos zabrał przedstawiciel Ksentarii, istot o ciałach przypominających półprzezroczyste meduzy unoszące się w powietrzu. Ich ton był miękki, ale przenikliwy.
Zawsze podejrzewaliśmy, że mieszkańcy świata śmierci coś ukrywają. Ich nadmierna uprzejmość, ich brak agresji, to była maska. Ale maski nie zakłada się bez powodu. Jeśli teraz ją zdjęli, oznacza to, że nie potrzebują jej dłużej. Sala zamilkła. Wśród tego chaosu siedział młody człowiek, obserwator wysłany przez Ziemię. Nie miał prawa głosu, jedynie notował i analizował. Ale gdy kolejne głosy ścierały się w sali, poczuł, że nie może dłużej milczeć. Wstał. To nie jest prowokacja, powiedział spokojnie, choć wiedział, że złamał protokół. To decyzja. Kilka par oczu zwróciło się ku niemu z oburzeniem. Korrit wybuchnął śmiechem, Lart uniósł brwi, Ksentari zamilkł. Decyzja! Powtórzył ktoś z końca stołu. Tak, odparł człowiek. Oni byli mili, bo chcieli. Byli gościnni, bo im to odpowiadało. Ale teraz przestali. Nie dlatego, że się boją czy że chcą nas zastraszyć. Po prostu podjęli decyzję, że już nie muszą. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie jak ołów. Kim jesteś, żeby nam to mówić? Syknął przedstawiciel Korritów. Kimś, kto ich obserwował, odpowiedział człowiek. Kimś, kto widział ich oczy, kiedy uśmiech zniknął. Nie widziałem w nich gniewu. Widziałem spokój. Spokój kogoś, kto wie, że nikt nie może mu zagrozić. W tym momencie hologram przy stole nagle zadrżał. Światła przygasły, a w przestrzeni nad salą pojawił się obraz, transmisja nadana bezpośrednio z systemu Trirana. Nie wiadomo, kto ją aktywował. Ukazała się planeta. Jej powierzchnia pulsowała światłem, które rozchodziło się jak fale na wodzie. A potem, w jednej chwili, nad powierzchnią otworzyły się struktury przypominające ogromne wrota. Nie były zbudowane z metalu ani kamienia, wyglądały jak fragmenty samej rzeczywistości, rozchylające się na boki, jakby galaktyka miała swoje drzwi, a świat śmierci właśnie je otworzył. Wrota błyszczały pulsującym blaskiem, wciągającym wzrok, aż bolało. Każdy z obecnych poczuł, że patrzy nie na technologię, ale na coś znacznie starszego. Wtedy głos rozległ się po raz trzeci. Tym razem nie tylko w sali, ale w każdym umyśle zgromadzonych. Rada się zebrała. Rada nas oceniła. Teraz my ocenimy Radę. W sali obrad wybuchła panika. Niektórzy próbowali zakłócić transmisję, inni odwracali wzrok. Ale obraz nie zniknął. Planeta pulsowała dalej, a wrota otwierały się coraz szerzej. Człowiek, który wciąż stał wyprostowany, poczuł, jak jego serce bije szybciej, ale nie odwrócił wzroku. W głębi duszy wiedział, że był świadkiem czegoś, co zmieni bieg historii. Rada Galaktyczna, najpotężniejsze zgromadzenie w dziejach, które nie bało się ani wojen, ani tyranów, ani nawet śmierci gwiazd, po raz pierwszy w swojej historii poczuła, że straciła kontrolę.
Nikt nie potrafił powiedzieć, czym były te konstrukcje. Wrota, które wyłoniły się z powierzchni świata śmierci, nie przypominały żadnej znanej technologii. Nie miały anten, nie miały dział, nie miały żadnego widocznego mechanizmu. Były jak pęknięcie w samej materii wszechświata, rozchylona rana rzeczywistości, przez którą wdzierało się coś obcego. Statki orbitujące wokół planety próbowały rejestrować każdy szczegół. Czujniki szalały. Jedne pokazywały, że konstrukcja ma setki kilometrów średnicy, inne, że nie istnieje wcale. Energia, którą emitowała, była tak wielka, że teoretycznie powinna stopić całą planetę, a jednak powierzchnia świata śmierci pozostawała nietknięta. I wtedy wrota się otworzyły. Nie było huku ani eksplozji. Nie było błysku supernowej, którego spodziewały się miliony obserwatorów. Był tylko dźwięk, niski, głęboki ton, który nie rozchodził się przez próżnię, a jednak wszyscy go słyszeli. W kokpitach statków, w salach rad, nawet w umysłach zwykłych ludzi rozsianych po całej galaktyce. Dźwięk przypominał uderzenie serca. Jedno, potem drugie. A z każdym kolejnym pulsowaniem wrota otwierały się szerzej, jak powieki gigantycznego oka, które właśnie budziło się ze snu. Pierwszymi, którzy spróbowali zareagować, byli Korritowie. Ich pancerniki zbliżyły się w szyku bojowym, działa rozgrzane do czerwoności. Kapitan Artek, słynny ze swojej brawury, wydał rozkaz otwarcia ognia. Setki wiązek energetycznych uderzyło w strukturę. Rozszalały się eksplozje, które mogłyby zniszczyć księżyc. Ale wrota pozostały nietknięte. Światło otoczyło je jak mgła i wchłonęło całą furię. A potem nadeszła odpowiedź. Nie były to pociski, nie były to promienie laserowe. To, co wyszło z wrót, przypominało falę niewidzialną, bezkształtną, a jednak niepowstrzymaną. Przeszła przez statki Korritów jak wiatr przez pole trawy. I w jednej chwili wszystko ucichło. Czujniki zarejestrowały jeszcze przez moment obecność flotylli, po czym sygnatury energetyczne zniknęły. Statki Korritów rozpłynęły się w nicości, jakby nigdy ich tam nie było. Cała galaktyka wstrzymała oddech. Na Radzie Galaktycznej zapanował chaos. Delegaci krzyczeli, domagając się wyjaśnień, próbując winić siebie nawzajem. Halegramy drżały, pokazując pustkę tam, gdzie jeszcze chwilę wcześniej znajdowała się duma Korritów. To niemożliwe! Wrzeszczał ich przedstawiciel, jego głos załamywał się pod ciężarem szoku. To musiała być iluzja. Ale wszyscy wiedzieli, że to nie była iluzja. Dziesiątki tysięcy istnień zniknęły w mgnieniu oka. Wtedy ponownie odezwał się głos. Nie chcieliście słuchać. Otworzyliśmy wrota, abyście zrozumieli.
Człowiek, który obserwował transmisję w milczeniu, czuł, jak jego ciało ogarnia dreszcz. Głos nie brzmiał jak gniewny okrzyk ani jak groźba. Był spokojny, równy, niemal łagodny, jak nauczyciel tłumaczący lekcję uczniowi. I właśnie to było najstraszniejsze. Zrozumiał, to nie była wojna. To był pokaz. Tymczasem na orbicie świata śmierci działo się coś jeszcze dziwniejszego. Wrota nie tylko otwierały się coraz szerzej, ale z ich wnętrza zaczęło sączyć się światło, które przypominało ciecz. Powoli spływało po powierzchni planety, tworząc sieć lśniących rzek i jezior. Każdy, kto patrzył, miał wrażenie, że widzi mapę nie planety, nie kontynentów, lecz całej galaktyki. Linie światła układały się w kształty gwiazd, węzły systemów, drogi między nimi. A w centrum tej mapy pulsował świat śmierci. Jakby planeta chciała powiedzieć, wszystkie drogi prowadzą tutaj. Na radzie głosy ścierały się jak nigdy dotąd. To broń, krzyczał przedstawiciel Lartów. Oni kontrolują przestrzeń. Jeśli mogą manipulować rzeczywistością, żadna flota nie ma szans. Broń. Syknęli Ksentari, ich głosy nakładały się na siebie, tworząc chór. To nie broń. To część ich świata. To coś, czym żyli od zawsze, a my nigdy nie dostrzegliśmy. Delegaci przerzucali się oskarżeniami, ale człowiek nie słuchał. Jego wzrok był utkwiony w mapie zarysowanej światłem. W pewnym momencie poczuł, że linie poruszają się inaczej, że skupiają się na jednym punkcie. Na ziemi. Jego serce zamarło. Zaczęliśmy od ostrzeżenia. Pokazaliśmy wam wrota. Teraz zdecydujemy, kto zasługuje na ich przejście. Głos brzmiał wszędzie naraz, a jednocześnie w głębi duszy każdego słuchacza. Delegaci zamarli, niektórzy upadli na kolana, inni odwrócili wzrok. Człowiek jednak stał dalej. Wiedział, że właśnie w tej chwili galaktyka podzieli się na dwie części, tych, którzy będą błagać o łaskę, i tych, którzy spróbują walczyć. Ale ani jedni, ani drudzy nie rozumieli prawdy. To nie była propozycja. To był wyrok. Świat śmierci przez tysiące lat był postrzegany jako spokojna enklawa. Gościnni, mili, wiecznie uśmiechnięci mieszkańcy planety uchodzili za naiwnych, którzy wybrali izolację i drobny handel zamiast udziału w wielkich wojnach galaktyki. Ale tamtego dnia iluzja pękła. Każdy sygnał, każda transmisja, każde świadectwo płynące z systemu Trirana ukazywało tę samą prawdę. Mieszkańcy planety nigdy nie byli słabi. Nigdy nie byli ulegli. Oni tylko pozwalali innym w to wierzyć. Wrota, które otworzyli, zmieniły wszystko. Mapy galaktyki, powstałe ze światła i energii, nie były zwykłą projekcją, one reagowały. Linie pulsowały, łączyły się i rozpadały, jakby planetarny organizm śledził wszystkie cywilizacje naraz. Floty próbujące się zbliżyć znikały w ciszy, a ich los pozostawał nieznany.
Kupcy uciekali, dyplomaci tracili grunt pod nogami, a Rada Galaktyczna rozpadała się od środka. Wielowiekowe sojusze kruszyły się w ciągu godzin. Korritowie oskarżali Lartów o zdradę, Lartowie wskazywali na Ksentari jako na winnych chaosu, a mniejsze rasy próbowały zniknąć z pola widzenia, licząc, że nikt nie zauważy ich desperacji. Każdy bał się tego samego, że spojrzenie mieszkańców świata śmierci padnie właśnie na nich. Człowiek, obserwator, który od początku mówił o decyzji, a nie o gniewie, obserwował ten rozpad z mieszaniną grozy i fascynacji. Widział, jak delegaci, którzy dotąd mówili o honorze i współpracy, teraz wrzeszczeli na siebie jak dzieci w panice. Zrozumiał jedno: wszyscy żyli w kłamstwie. Kłamstwie, które sami stworzyli, powtarzając sobie, że mieszkańcy świata śmierci są bezpieczni, bo są mili. Teraz, gdy maska spadła, galaktyka patrzyła w twarz prawdzie. Na orbicie planety rozgrywały się sceny, które przerastały ludzkie pojęcie. Wrota wysyłały impulsy energii, które nie niszczyły materii, ale świadomość. Całe załogi traciły rozum, nim zdążyły wysłać raport. Oficerowie widzieli obrazy własnej przyszłości, śmierci, upadków, zdrad i w obłędzie wyrzucali się w próżnię. Inni słyszeli głosy, które przypominały ich własne myśli, tylko że podawane przez kogoś innego. A potem zrozumieli, że to nie halucynacje. To planeta mówiła do nich w ich własnym języku. W Radzie Galaktycznej pojawiła się desperacja. Delegaci, którzy jeszcze wczoraj spierali się o zaszczyty i granice wpływów, dziś błagali o wspólną obronę. Ale było już za późno. Mniejsze rasy zaczęły ogłaszać neutralność, próbując odciąć się od konfliktu. Potężniejsze wysyłały potajemnie floty, by znaleźć sposób na przejęcie wrót dla siebie. Chaos narastał. I wtedy mieszkańcy świata śmierci przemówili ponownie. Maska została zrzucona. Kto chciał widzieć, zobaczył. Kto udawał ślepego, teraz zrozumie w ciszy. Człowiek poczuł, że w tych słowach nie było triumfu. Była tylko obojętność. Jakby cała galaktyka była zaledwie zbiorem przypadkowych istnień, które dostały czas na zabawę, a teraz zabawa się skończyła. Widział też, jak inni reagują, strach w oczach Korritów, drżenie ciał Lartów, cichy lament Ksentarii. Każdy gatunek rozumiał to samo, że nie są już graczami w tej grze. Są pionkami. Na orbicie planeta pulsowała coraz mocniej. Sieć światła rozciągała się już daleko poza jej granice, sięgając sąsiednich systemów. Floty, które próbowały uciec, widziały, jak przestrzeń wokół nich zmienia się w labirynt, gwiazdy pojawiały się w innych miejscach, trajektorie skoków przestawały istnieć. Świat śmierci nie tylko przestał być miły. On przestał udawać, że jest częścią zwykłej galaktyki. A wtedy ludzie, zwykli obywatele odległych planet, zaczęli pytać szeptem. Czy jeśli oni przez tysiące lat byli mili, bo chcieli, to kim naprawdę są, kiedy nie muszą już udawać?
I tak iluzja została zerwana. Nie wiem, ilu z nas przeżyło tamtą noc. Nie wiem nawet, czy słowo przeżyli ma jeszcze sens, kiedy granice życia i śmierci rozmyły się pod spojrzeniem świata śmierci. Wiem tylko, że byłem tam, że widziałem to wszystko, a mój obowiązek, czy raczej przekleństwo, to opowiedzieć, co się wydarzyło. Kiedy wrota otworzyły się w pełni, galaktyka zadrżała. Nie było to drżenie fizyczne, choć czujniki sejsmiczne na tysiącach planet zarejestrowały impulsy, jakby sama tkanka kosmosu skręcała się w bólu. To było coś głębszego, świadomość wszystkich istot została nagle dotknięta przez obecność, której nie da się opisać. Widziałem, jak delegaci w Radzie Galaktycznej upadali na kolana, jak wojownicy Korritów drżeli jak dzieci, jak dyplomaci Lartów milczeli, bo stracili dar mowy. Nawet Ksentari, którzy twierdzili, że potrafią słyszeć głosy gwiazd, rozpłynęli się w ciszy. A wtedy odezwał się głos. Zapisujemy. Dwa słowa, a jednak brzmiały jak wyrok. Światło rozchodzące się z wrót zaczęło dotykać systemów gwiezdnych jeden po drugim. Nie niszczyło planet, nie paliło miast, nie zabijało ludzi, ale rejestrowało. Każdy czyn, każdą decyzję, każde kłamstwo i każdy akt odwagi. Jakby galaktyka nagle stanęła przed lustrem i zobaczyła całe swoje oblicze, nie tylko piękne, lecz także ohydne. Widziałem w oczach przedstawicieli innych gatunków odbicia ich własnych grzechów. Widzieli wojny, które prowadzili, zdrady, których się dopuścili, kłamstwa, które ułatwiały im życie. A mieszkańcy świata śmierci patrzyli. Bez gniewu, bez triumfu. Patrzyli i notowali. Wtedy zrozumiałem, że przez tysiące lat ich uprzejmość była częścią tej kroniki. Oni dawali nam czas. Czas, byśmy pokazali, kim naprawdę jesteśmy. Byli mili nie dlatego, że byli słabi, ale dlatego, że obserwowali. A teraz czas się skończył. Wrota rozbłysły ostatni raz. Cała galaktyka zobaczyła obraz, wspomnienie jednego dnia, w którym maska opadła. Obraz płynął od planety do planety, od cywilizacji do cywilizacji. Każde dziecko, każdy starzec, każdy żołnierz i każdy kupiec zobaczył go w swojej głowie. Moment, w którym mieszkańcy świata śmierci przestali być mili. I wszyscy zrozumieli, że to, co nastąpiło później, było już tylko konsekwencją. Nie opowiem wam, jak skończyły się floty. Nie ma to znaczenia. Nie opowiem wam, jakie decyzje podjęła Rada, bo one też nie miały znaczenia. To, co się liczy, to pamięć. Ja, człowiek, jeden z wielu świadków, zapisuję te słowa, by przetrwały.
By każde pokolenie, każdy gatunek, każdy, kto spojrzy w gwiazdy, wiedział, że istnieje dzień, którego nie wolno zapomnieć. Tak powstała kronika. Nie o wojnie, nie o zwycięstwie ani porażce, lecz o chwili, w której jedno społeczeństwo przestało udawać słabość i pokazało, że przez cały czas trzymało w rękach losy nas wszystkich. Od tamtej pory każde dziecko w galaktyce zasypia przy tej historii. I każde pyta, co by się stało, gdyby pewnego dnia mieszkańcy świata śmierci znowu postanowili zmienić zdanie. Bo oto dzień, w którym cisza pękła, nigdy się nie skończył. Trwa w opowieściach. Trwa w lęku. Trwa w naszej pamięci. I tak będzie zawsze.